Cześć, siemanko, z tej strony ja, metalowy koteczek, metalowy koteczek, metal! Polski koteczek. To kolejny odcinek, a sami wiecie z czego. O, jakiś ziomek się tu buja. Pa, <laughs> leci do kosmosu! Co tu się dzieje? Ja przez usiadłem, dobra. Też sobie pohuśtam może. O, wii! Wii! <laughs> Co się dzieje? Nie, dobra, nie. A, i wypadłem z huśtawki, super. Zaczniemy coś normalnego. Zaczniemy od czegoś normalnego. Skoczymy sobie normalnie do wody, zaraz wam pokażę mój skok. No dopiero to będzie takie fajne. Skok będzie do wody normalnie. Uch, uch. Hop, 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 hop i hop. <laughs> W poprzednim odcinku wam powiedziałem, że skoczę w kolejnym odcinku, czyli w tym. I właśnie skoczyłem, a mogę jeszcze raz skoczyć, ale dobra, zaraz się zajmiemy normalnymi rzeczami. Wii, hop. Dobra. Ostatnio my też napadali na bank, ale dzisiaj mam w planach lecieć samolotem i zamieszkać w motelu. Bo mnie tutaj przyjęli, co nie? No fajny motel mamy. To był ten motel czy ten? Chyba ten to był, nie? To jest motel, tak. <laughs> Dobra, ale teraz idziemy sobie tutaj na luziku. Zaraz coś na pewno zrobimy. A zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Ostatni film wam się dosyć spodobał, widziałem, bo miał dużo wyświetleń. Łapek też miał nawet dużo, więc no, odcinki z Robloxa będę nagrywał. No, o, sobie siedzę. Dobra, ja idę coś zamówić. Halo, jest tu ktoś! Halo, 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 jest tu ktoś. O, jeszcze sobie usiadłem na ladzie, super. Ale halo, jest tu ktoś! Halo! O, nie ma tu nikogo, super. No to co ja tu mam robić? Po co tu przyszłem, jak tu nawet nikogo nie ma? A, dobra. Dziwna ta restauracja od nich. Dobra, idziemy dalej, idziemy, idziemy. O, to jakaś fura jest kogoś. Uuu, ładna. Czy tak, czy porwać ją, czy nie? Czy mam ją porwać? Zostawcie łapkę w górę, jak tak, a jak nie, to wyświetlonko. Hihi, czyli zobaczcie to. Okej, ale dobra, nie, porywamy furę. I uciekamy, okej. Dobra, będziemy lecieć samolotem, tylko kultura, nie, spokojnie, kultura, kultura. Trzeba zachować tu kulturę, bo ja nie będę wskakiwał do samolotu jak jakiś normalny człowiek, oczywiście. Chociażby chciałem, hihi. Nie, no dobra, to by było głupie, okej. To lecimy. Okej, tu mamy światło. <laughs> Co jest z tym światłem? Nie tak jakieś dziwne, kosmiczne światło to było. <laughs> Dobra, to lecimy dalej.
Dobra, tam jest ten samolot, czyli my musimy iść tutaj. W poprzednim odcinku się trochę gubiłem, ale no dobra, jakoś to opanowałem, dobra. Nie wolno przynosić nic, oczywiście ostrego, widzicie, nic nie mam i mogłem przejść sobie, dobra, to my idziemy dalej. Lecimy sobie samolotem gdzieś i może gdzieś dolecimy, co nie? Po poprzednim odcinku miałem jakieś dziwne rzeczy metalowe, pistolety i mnie nie wpuściło. A czy my lecimy? Chyba nie. Czekajcie, usiądę tutaj. Można pracę tu dostać. Nie no, fajnie. Zostaję pilotem od dzisiaj, widzowie. Dostałem pracę. <laughs> Pilot. Dobra, a my gdzieś dolecieli, jak myślicie? Dobra, jeszcze będziemy trochę lecieć, tak coś tak czuję. Wow, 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 wow. Trochę częściej, trochę częściej. Chyba my dolecieli. Zobaczymy, czy my gdzieś... A jeszcze lecimy, dobra. Chyba my dolecieli, nie? Tutaj... O, exit, exit. I dolecieliśmy gdzieś? No nie, jesteśmy w tym samym miejscu, ale okej. Pracy ja tu nie chcę mieć, mogę jakoś nie, ja nie chcę pracy. Tu też nie chcę sobie pracy, to jakaś walizka normalnie, to nie, to jest moja walizka. Czekajcie, zobaczcie moją walizkę. Okej, tu jest moja walizka, czy ona nie jest taka sama? Ej, ktoś kradnie mi walizkę, albo jakąś ukradłem. Ja wolę stąd uciekać. <laughs> Taką walizkę ja też mam sobie. Przypadek? Nie sądzę. <clears throat> To lecimy dalej. Postawmy naszą furę dzisiejszą, czyli <laughs> hulajnoga. Dobra, lecimy dalej. Jak w ogóle to fajnie wygląda, przyznajcie. <laughs> Okej, ale dobra, idziemy zamieszkać w motelu może. W takim malutkim motelu, okej. Ja już mieszkam. Trochę mi łeb wystaje, ale trudno. No patrzcie, jaki mały ten motel, no nie. A jest tu gdzieś może hotel? Dobra. Jedziemy hulajnogą do wody, ale zostawcie łapkę w górę. 3, 2, 1, lecę, lecę, lecę i... O kurczę. <laughs> Ja wylądowałem z hulajnogą w wodzie. Nie, proszę, chcę ją zabrać, okej. O, chyba gdzieś poszło na dno czy coś. Dobra, nie wiem, bo co się stało. Okej, ja może coś kupię, bo tutaj można coś kupić, zauważyłem. Tu jakieś ciuszki, ale nie, ja mam swoje ciuszki. Piękne, okej. Mogę się robotem stać? Że jak? Ale nie, ja chcę zostać sobą, nie chcę być żadnym robotem, ja jestem najlepszym sobą. No, kiedyś byłem robotem, fakt. Dobra, ale jak zostawicie łapkę w górę, to zmienię włosy, dobra? 3, 2, 1. O kurde, od dzisiaj tak wyglądam.
Więc zostawcie suba z dzwoneczkiem, jak ja jeszcze nie mówiłem, mówiłem coś o subie? Chyba mówiłem. I to by było na tyle. Albo nie na tyle. Przyjmijmy swoją działkę i zakończymy takim akcentem swój film. Albo komuś ukradnij i my. To nieźle, to nieźle. Ej, dobra, przyjmiemy sobie ją. Hop. I postawmy pierwszy domek, byle jaki. No, znowu ten robot, super. I to by było na tyle. Pa, pa! Metalowy koteczek, metalowy koteczek, metal! Polski koteczek.